Polska Rzeczpospolita Ludowa, czyli P R L. Kiedy rządy w naszym kraju sprawowała komunistyczna Polska Partia Robotnicza, a następnie Polska Zjednoczona Partia Robotnicza. To z pewnością okres uznawany przez wielu za jeden z najciekawszych i najdziwniejszych w historii Polski. Dziesiątki lat pochodów pierwszomajowych, prace społeczne, niekończące się kolejki, reglamentacja towarów, pomarańcze lub banany raz w roku na Boże Narodzenie i to dla szczęśliwców, którym stojąc w kolejce ich po prostu nie zabrakło. Rolki papieru toaletowego jako mile widziany prezent imieninowy i niedobór niemal wszystkiego. Czy wreszcie wielka emigracja lat osiemdziesiątych, gdy z Polski wyjechało kilkaset tysięcy ludzi i to nie z przyczyn jedynie politycznych, ale również z poczucia ekonomicznej beznadziei. Z drugiej zaś strony, wbrew pozorom, nie wszyscy jednoznacznie mówią, że były to czasy tragiczne, niektórzy bowiem wręcz nostalgicznie wspominają tamte dzieje, uważając, że P R L to był złoty okres do robienia interesów i kiedy po prostu żyło się spokojniej. Oczywiście w przeważającej większości są to osoby starsze, choć i tacy młodzieniaszkowie jak ja, tym bardziej, że byłem wtedy dzieckiem i również mam wiele barwnych wspomnień właśnie z tamtych lat. Jest więc wśród nas Polaków również duża grupa ludzi twierdzących, że P R L to tragikomiczny okres i przyznają to zarówno ekonomiści, historycy, jak i w ogóle wszyscy, którzy nie boją się spojrzeć na to, co wówczas się działo, z pewnym dystansem. Długie kolejki, słynny Fiat sto dwadzieścia sześć P czy powiedzenie, czy się stoi, czy się leży, pensja i tak się należy. Takie powiedzenia były znamienne dla czasów P R L u, gdzie każdy, bez względu na to, co robił i jak się przykładał do swojej pracy, i tak dostawał wynagrodzenie. Może właśnie dlatego wielu ludzi twierdzi, że pomimo braku ogromu wręcz artykułów spożywczych w sklepach i ogólnej biedzie, i tak czuło się szczęśliwszymi w P R L-owskich realiach niż w obecnych. Zanim jednak przejdziemy do sedna, chciałbym Was serdecznie zachęcić do aktywności pod tym filmem. Jeśli materiał będzie się Wam podobał albo nie, to wiecie, czy się stoi, czy się leży, kciuk i tak w górę się należy. A jeśli Was to nie zaboli, to możecie również pozostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby żaden mój film Was nie ominął. Oraz zaproszę Was do naszej mobilki multiplayer MapLord. Nie zawahajcie się ściągnąć i pograć. Serdecznie Was wszystkich zapraszamy. Nie bijąc dużej piany, zapraszam do oglądania. Ruszamy! Po drugiej wojnie światowej, napiętnowanej niemiecką okupacją, Polacy powszechnie angażujący się w ruch oporu oczekiwali wyzwolenia przez wkraczających na przedwojenne terytorium państwa żołnierzy radzieckiej Armii Czerwonej. Mimo iż Polska została uwolniona od jarzma niemieckiego, owi wyzwoliciele przynieśli ze sobą nowy ustrój, narzucony zresztą siłą. Posłuszni Moskwie komuniści przy wykorzystaniu poparcia sowieckiej armii przejęli władzę, całkowicie lekceważąc legalny rząd R P na emigracji.
Tylko z tego powodu można powiedzieć, że różnice między komunizmem a demokracją są wręcz fundamentalne, bowiem ten pierwszy z założenia miał wprowadzać system ekonomiczny i polityczny, którego podstawowym celem było utworzenie społeczeństwa pozbawionego ucisku i wyzysku klasowego, opartego na braku własności prywatnej. Wszystko, jak i cała gospodarka są własnością ogółu i powinny być pod kontrolą społeczną. Wszelkie dobra powinno się rozdzielać sprawiedliwie. Zatem z moich obserwacji wynika, że komunizm temperował wybitne jednostki, które swoją ciężką pracą chciały osiągnąć coś więcej niż ogół społeczeństwa. Oczywiście, jak to zwykle bywa, to jedynie demagogia, bo wciąż byli równi i równiejsi. A dla samego ustroju znamienne okazały się liczne nadużycia tych, którzy sprawowali władzę. Powszechne stały się kłamstwa, składanie popularnych i efektownych, ale nie dających się spełnić obietnic, albo liczne deklaracje bez intencji ich realizacji. Schlebianie masom przy jednoczesnym szukaniu kozła ofiarnego i stosowaniu nielogicznych argumentów, lecz mogących przekonać do siebie ogół społeczeństwa. Szczerze mówiąc, ciekaw jestem, co wam to przypomina? Z biegiem lat jednak polskie społeczeństwo zrozumiało, że jest oszukiwane, co ostatecznie doprowadziło do obalenia komunizmu i Polska przez długie lata stała się w Europie i na świecie liderem demokratycznych przemian. Przedstawiano ją jako modelowy przykład pokojowego i względnie bezbolesnego przejścia od rządów autorytarnych lub wręcz totalitarnych do demokracji i gospodarki wolnorynkowej. Czy zatem w komunie żyło się lepiej, czy też nie? Otóż wcale nie było tak różowo, jak mogłoby się wydawać, ponieważ owa równość społeczna, tak jak zresztą i obecnie, wcale nie miała przełożenia na rzeczywistość. Tak jak we współczesnej nam demokracji byli ci, którzy opływają we wszystko, jak i tacy, którzy klepali i klepią biedę. Owszem, nie było problemów z pracą, bo wręcz do niej przymuszano tych, którym niekoniecznie chciało się korzystać z tego przywileju. Natomiast jeśli mowa o równości pod względem dostępności do produktów żywnościowych lub sprzętu gospodarstwa domowego albo samochodów, wcale nie było kolorowo. Wprowadzenie reglamentacji na większość towarów stanowiło ogromne ograniczenia dla większości Polaków. Niemal wszyscy kupowali, a właściwie próbowali kupować artykuły na tak zwane kartki, które jasno mówiły, ile możemy zakupić artykułów. Takie karteczkowe zakupy nie szły zbyt sprawnie, przez co ludzie czekali po kilka godzin na swoją kolej. Sam chodząc do podstawówki po lekcjach musiałem zasuwać do masarni, żeby zająć na przykład mojej mamie kolejkę, by była w stanie kupić cokolwiek mięsa na obiad. Oczywiście ludzie radzili sobie tak, jak tylko umieli i mogli. Wielu z nich nielegalnie handlowało towarami deficytowymi. Niemal w każdej okolicy funkcjonowała tak zwana melina, w której handlowano nielegalnie alkoholem. W sklepach można było kupować jedynie wybrane produkty, jednak po cenie kilka razy wyższej niż ceny urzędowe, bo często trzeba było dać pod ladą dodatkowe pieniądze, żeby towar się nagle znalazł. Handlowano nie tylko reglamentowanymi towarami, ale i samymi kartkami, zwłaszcza na alkohol oraz paliwa. Oczywiście kartki nie zastępowały pieniędzy, ale tylko upoważniały do zakupu określonych na nich konkretnych produktów. Zupełnie inaczej wyglądały zakupy w luksusowych Peweksach i Baltonach, w których istniała możliwość zakupu niemal wszystkich produktów z zagranicy, co na tamte czasy było swoistym wow. Ekskluzywności takim jednostkom handlowym dodawał fakt, że nie można było tam płacić w złotówkach. W takich sklepach płaciło się zazwyczaj w dolarach bądź innych twardych walutach lub ewentualnie w bonach towarowych. Polacy pracujący za granicą mogli przesyłać swojej rodzinie pieniądze, ale musiało przejść przez aparat państwowy, które walutę, na przykład dolary, po odpowiednich cłach zamieniało na bon towarowy, którym można było płacić właśnie w Peweksach. Więc taki obywatel, którego członek rodziny pracował za granicą bądź tam żył, tracił dwa razy. Pierwszy raz przy przewalutowaniu przez państwo, drugi raz na wysokiej marży nałożonej przez Pewex. Tak kolorowo wyglądały zakupy w tych barwnych, jak na tamte czasy sklepach, kiedy inne najczęściej świeciły pustkami. Równie ciekawie w tamtych czasach wyglądała motoryzacja. Obecnie posiadanie samochodu nie jest niczym nadzwyczajnym, a wybór wśród różnych marek oraz modeli jest tak ogromny, że czasami głowa może rozboleć potencjalnego nabywcę. Zupełnie inaczej było w P R L, gdzie na samochód zazwyczaj czekało się latami, chociaż obecnie na niektóre z nowych marek też trzeba czekać nawet półtora roku. Wracając jednak do tamtych czasów, wówczas na domiar złego nie było zbyt wielkiego wyboru, bo luksusem był sam samochód. Natomiast te dostępne modele przeszły do historii rodzimej motoryzacji. Jednym z nich jest Fiat sto dwadzieścia sześć P, czyli Maluch, legenda polskiej motoryzacji i chyba marzenie każdego chłopaka bądź mężczyzny z czasów komunistycznej Polski. Fiat sto dwadzieścia sześć P powstał, aby zaspokoić potrzeby każdej czteroosobowej rodziny. Był w stanie przewieźć cztery osoby wraz z niewielkim bagażem. W razie ewentualnej awarii domorosły mechanik amator bez problemu mógł sobie poradzić przy pomocy młotka, kilku kluczy i kombinerek, bowiem maluch był wyjątkowo prosty konstrukcyjnie. Na dodatek, niczym w najlepszych superautach, silnik w sto dwadzieścia sześć P zamontowany był z tyłu i napędzał tylne koła. Pod klapą znajdował się niewielki, dwucylindrowy benzyniak sześćset, generujący dwadzieścia trzy konie mechaniczne. Auto wyposażono w czterobiegową skrzynię manualną. Kolejną ikoną transportu, lecz publicznego, był Ogórek. Kto nigdy nie jechał kilkaset kilometrów tym cudem techniki, nie wie, co to wyczerpująca podróż. Jelcz zero czterdzieści trzy, bo o nim mowa, to najpopularniejszy autobus czasów P R L u. Produkowany był na licencji Skody w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć przez firmę Jelcz. Fenomen słynnych ogórków polegał na jego pojemności. Jelcz posiadał pięćdziesiąt jeden miejsc siedzących, a czasami podczas kursu potrafił przewieźć nawet ponad sto osób. Ludzie nie widzieli w tym większego problemu, gdyż wtedy ważniejsze było dla nich dostanie się z jednego miejsca na drugie, a nie wygoda. Jak wyglądała zatem w tych specyficznych czasach nasza gospodarka? Obecnie żyjemy w państwie, gdzie każdy z nas może założyć własną działalność gospodarczą. W Polsce panuje gospodarka mieszana, czyli typ, w której regulacja rynkowa jest wspomagana i modyfikowana przez państwo. To szósta co do wielkości gospodarka w Unii Europejskiej i największa wśród członków Unii Europejskiej z krajów byłego bloku wschodniego. W latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku przeszła ona transformację z gospodarki centralnie kierowanej socjalistycznej do gospodarki wolnorynkowej kapitalistycznej. Ale na czym polegała gospodarka planowana, którą niektórzy jeszcze doskonale pamiętają? Charakteryzował ją fakt, że władza w danym kraju podejmowała decyzje dotyczące rozwoju gospodarki, układając wieloletnie plany zawierające założenia i cele, do których dążyć miał cały rynek. To władza planowała, w jakim czasie i jak dużo zostanie wyprodukowanych i wprowadzonych do sprzedaży produktów na rynek krajowy. Taki system posiadał oczywiście wiele wad, jak zahamowanie konkurencji, a właściwie jej całkowite zniszczenie na rynku pracy, podcinanie skrzydeł oddolnym inicjatywom społecznym, czy też nadmierną biurokrację i ogromną wręcz korupcję. Pierwsze dane dotyczące polskiego P K B po wojnie światowej można odnaleźć w raporcie z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Według tego raportu P K B per capita w Polsce wynosiło wtedy dwa tysiące czterysta czterdzieści siedem dolarów. Warto zwrócić uwagę, że było to więcej niż w Hiszpanii, Grecji czy Portugalii. Na Węgrzech i w Czechosłowacji wartości te wynosiły odpowiednio dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt dolarów i trzy tysiące pięćset jeden dolarów. Było to dość mało, jeśli porównujemy to z obecną sytuacją P K B per capita Polski, które wyniosło w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku szesnaście tysięcy siedemset czterdzieści dolarów. Jest to, jak sami widzicie, duży skok gospodarczy. Co ciekawe, w P R L-u zakazywano bezrobocia dzięki zakładom pracy, które bardziej niż produkty wytwarzały miejsca pracy. To właśnie przez taką sytuację powstało powiedzenie, czy się stoi, czy się leży, dwa tyśki się należy. Ludzie traktowali pracę bardzo często jako miejsce spotkań i pogaduszek, a nie stricte jak pracę, gdzie rzeczywiście liczy się wydajność i za to, co ktoś robi, jest w możliwie precyzyjny sposób rozliczany, lecz niestety nie zawsze adekwatnie wynagradzany. Lecz to już problem w niemal każdym kraju na świecie i chyba bez względu na obowiązujący w nim ustrój, również obecnie. W tamtych czasach niełatwe było również podróżowanie, przynajmniej za tak zwaną żelazną kurtynę. Otóż obecnie niemal całkowicie swobodnie możemy się przemieszczać za granicę i nie sprawia nam to żadnych problemów. Wszystko zależy od koncepcji, odwagi i zasobności portfela. Wystarczy tak naprawdę dowód osobisty w strefie Schengen, a paszport w inne rejony świata. Nadmienić należy również, że taki paszport teraz jest łatwo uzyskać. Wystarczy jedynie złożyć wniosek i odczekać niezbyt długi czas. Zupełnie inaczej sprawa wyglądała w czasach P R L.
Wizy i paszporty wiązały się często z długim, a niekiedy upokarzającym oczekiwaniem w przedstawicielstwach państw obcych. Paszport był wydawany na określony czas i przed każdym wyjazdem trzeba było wypełnić ankietę czy podanie i udać się do biura paszportowego w lokalnej komendzie M O, czyli Milicji Obywatelskiej. Odstać swoje w długiej kolejce i trzymać kciuki za pozytywne rozpatrzenie wniosku. Podczas odbywających się tam przesłuchań otrzymywało się wiele niepotrzebnych pytań. Przez jakie kraje będziemy przejeżdżać, jaką rodzinę mamy za granicą, czy osoba udająca się na taką wyprawę ma pieniądze, aby dalej się utrzymać? Jeśli planowało się urlop we Włoszech, potrzebowano wówczas wizy na przejazd przez Czechosłowację i Austrię, co sprawiało, że organizacja i logistyka takiego wyjazdu była bardzo męcząca i skomplikowana. Na dodatek chyba nikogo nie zdziwię, że paszport był nie dla każdego, a wręcz jedynie dla wybranych. Głównym elementem decydującym, czy obywatel w ogóle dostanie wizę bądź paszport, była historia jego wyjazdów. Mianowicie sprawdzano, czy wcześniej wracał po czasie, na którym wydawano pozwolenie, posiadał wszystkie stemple, a także istotne było stanowisko bądź profesja, jaką się zajmował. Ludzie, którzy przez swój zawód mieli dostęp do pewnych dokumentów urzędowych lub tajemnic państwowych, musieli odczekać okres minimum dwóch lat karencji. Takimi zawodami byli funkcjonariusze bezpieczeństwa, służby więziennej, sędziowie, prokuratorzy, pracownicy aparatu partyjnego, dyrektorzy administracji państwowej i gospodarczej oraz pracownicy przemysłu specjalnego. Oczywiście odmowa wydania paszportu dla obywatela nie musiała być w żaden sposób uargumentowana. Po prostu nie dostajesz paszportu, bo nie. Reasumując, czasy P R L-u z pewnością miały swój niepowtarzalny klimat. Długie kolejki, podczas których można było porozmawiać, pożartować, a czasami wyspać się na parapecie sklepu. Kombinowanie, jakby tu kupić więcej niż państwo pozwala, to był ten niepowtarzalny klimat. Ale generalnie musimy przy tym wszystkim pamiętać, że były to również czasy wyjątkowo ciężkie dla wszystkich Polaków pozostających pod niemal ciągłą kontrolą państwa. Polacy kupowali to, na co państwo im pozwalało. Wyjeżdżając za granicę, musieli opowiadać o najmniejszych szczegółach swojej wyprawy, a pod koniec komunizmu w okresie stanu wojennego musieli pogodzić się z obowiązującą godziną policyjną. Część z moich widzów, tak jak ja, z pewnością pamięta te legendarne wręcz czasy. Jeśli tak, bardzo was proszę, napiszcie jakieś ciekawe anegdoty w komentarzu. Ja na przykład w godzinie policyjnej wracałem z moimi rodzicami z imienin od wujka. Było ciekawie. A ja, żeby nie być niczym rząd w P R L u i nie zabierać wam waszego cennego czasu, jak oni wtedy dolarów zarobionych za granicą, nie przedłużam, trzymajcie się, cześć i do następnego odcinka. Hej! Pa, pa, pa.